Pozwól sobie na pomoc i elastyczność w dekorowaniu mieszkania. Święta to czas, kiedy wiele osób angażuje się w tradycje związane z przygotowaniami, a jednym z takich zwyczajów i, yy, jest wybór i dekorowanie choinki. W tym trudnym okresie, kiedy emocje są silne, a sił może brakować, warto pomyśleć o tym, jak uprościć sobie te zadania i otworzyć się na pomoc od innych. Jeśli do tej pory zazwyczaj wybierałeś się po choinkę osobiście, w tym roku możesz rozważyć zakup na przykład już wyciętej. Zmiana tej tradycji może przynieść Ci ulgę, a jednocześnie pozwoli zaoszczędzić czas i energię. Wybór gotowej choinki to proste rozwiązanie, które nie pozbawia Ciebie magii tego momentu, ale daje więcej przestrzeni na odpoczynek i na zadbanie o samego siebie, samą siebie. Pozwól innym pomóc. Choinka to też moment, w którym możesz zaangażować swoich bliskich. Jeśli zwykle dekorujesz drzewko samodzielnie, w tym roku pozwól rodzinie, członkom rodziny, dzieciom, przyjaciołom, sąsiadom czy osobom z twojej wspólnoty religijnej pomóc ci w tej czynności. Dekorowanie choinki to doskonała okazja do wspólnego tworzenia atmosfery świątecznej, a równocześnie może to być moment wsparcia, zbliżenia z bliskimi i rozmowy. Zmieniaj tradycje, jeśli to konieczne. Jeżeli czujesz, że w tym roku choinka nie jest dla ciebie czymś, co możesz zrealizować, co chciałbyś widzieć, nie musisz się zmuszać. Zamiast tradycyjnego drzewka możesz stworzyć dekorację swoją własną. Z gałązek. Jeśli wolisz coś mniejszego, postaw ceramiczną choineczkę, małą choineczkę stołową. To jest również piękne i pełne symboliki rozwiązanie, a które nie będzie ciebie obciążać. Dostosuj świąteczne dekoracje do swoich potrzeb i emocji. Nie chodzi o to, by spełniać idealne oczekiwania dotyczące świątecznych tradycji, ale o to, by stworzyć przestrzeń, która będzie tobie odpowiadać. Możesz wybrać dekoracje, które sprawiają ci radość, ale nie wymagają dużego wysiłku. Choinka w tej formie może też stać się piękną ozdobą, która nie zmusi ciebie do nadmiernego wysiłku, a jednocześnie doda świątecznego nastroju. Podsumowując, święta nie muszą wyglądać dokładnie tak, jak zawsze. A jeśli w tym roku nie masz siły na tradycyjne wybieranie choinki lub jej dekorowanie, pozwól sobie na zmiany. Wybierz gotową choinkę, skorzystaj z pomocy innych lub zdecyduj się na alternatywne dekoracje. Najważniejsze, by tworzyć atmosferę, która będzie Ci odpowiadać, a nie spełniać niepotrzebne oczekiwania.